W najbliższy poniedziałek odbędzie się absolutoryjna sesja Rady Miejskiej. Jak podkreśla prezydent Radosław Witkowski, budżet został wykonany niemal perfekcyjnie i jest gotowy na merytoryczną dyskusję z radnymi.
Ja jestem otwarty na dyskusję z radnymi Rady Miejskiej. W poniedziałek będę przekonywał, że budżet został zrealizowany podobnie jak w latach poprzednich w stopniu niemalże perfekcyjnym, blisko dziewięćdziesiąt osiem procent, taka, taki, taki wskaźnik, więc to pokazuje to, że potrafiliśmy zarządzać i potrafiliśmy kierować strumieniem publicznych pieniędzy bardzo dobrze. Jestem gotowy i otwarty na dyskusję, natomiast mam świadomość, pewnie uprzedzając jakieś pytanie, jakiego spodziewam się efektu, że będzie to element wielkiej polityki.
Ze sprawozdania finansowego, które zostanie przedstawione na sesji, wynika, że w dwa tysiące osiemnastym roku dochody miasta wyniosły miliard dwieście trzy miliony złotych i były wyższe od planowanych o sześćdziesiąt trzy miliony złotych. Z kolei wydatki wyniosły miliard dwieście trzydzieści dziewięć milionów i w stosunku do planu były wyższe o pięćdziesiąt sześć milionów złotych. Deficyt budżetowy został zmniejszony z planowanych ponad czterdziestu dwóch milionów do niespełna trzydziestu sześciu milionów złotych. Nadwyżka operacyjna wyniosła natomiast niemal pięćdziesiąt pięć milionów złotych.
Jedna z najważniejszych pozycji dla mnie w budżecie, z uwagi na to, że ona finansuje nam i pokazuje nam możliwości sfinansowania wydatków inwestycyjnych. W zeszłym roku rzeczywiście ona wyniosła pięćdziesiąt, prawie pięć milionów złotych, była większa o trzy i pół miliona niż w roku poprzednim. I dla zachowania tutaj stabilności finansów, budżetu, możliwości obsługi zadłużenia, w kolejnych latach ona musi dalej rosnąć i, i dlatego jest ważne tutaj taka dyscyplina w zakresie wydatków bieżących, ewentualne zwiększanie dochodów bieżących gminnych.
Na inwestycje miasto wydało w zeszłym roku ponad sto trzydzieści sześć milionów złotych. Największe z nich to przebudowa Alei Wojska Polskiego i budowa trasy N S, a także rewitalizacja miasta Kazimierzowskiego, utwardzanie ulic w ramach Radomskiego Programu Drogowego oraz zakupy dla szpitala i pogotowia ratunkowego. W porównaniu z dwa tysiące siedemnastym rokiem znacząco zwiększyły się wydatki na edukację. Subwencja oświatowa pokryła tylko niewielką część tego wzrostu. Z naszego budżetu musieliśmy dołożyć o ponad dwadzieścia pięć milionów więcej niż w roku poprzednim. To odpowiedź na pytanie między innymi o skutki reformy edukacji, podkreślił na konferencji prezydent Radosław Witkowski. Realizację budżetu pozytywnie oceniła Regionalna Izba Obrachunkowa, a absolutoryjna sesja Rady Miejskiej odbędzie się w poniedziałek dwudziestego czwartego czerwca.